Moi drodzy, lubicie te moje nagrania z rozmowami klientami live, więc mamy dla was czwartą rozmowę. Tylko to będzie specyficzna rozmowa, bo uwaga, jest to rozmowa, gdzie ja wyraźnie dałem dupy. E, dlaczego dałem dupy? Co? No ale mogę czy nie, tak? Tak? Fajnie. Dlaczego dałem dupy? Bo obiecałem klientce, że oddzwonię w inny dzień niż w ten, e, który dzwonię. No dzisiaj mamy środę, miałem dzwonić wczoraj. Trochę nawaliłem, bardzo nie lubię nawalać, więc zobaczymy, jak sama w sobie zareaguje na to klientka. Obejrzyj nagranie do końca i proszę was, dzisiaj nie będę go specjalnie chyba komentował. Poproszę was o komentarz, co mogli, mogłem zrobić, czy co, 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 co wynikło w trakcie rozmowy, co waszym zdaniem wymagało jakiejś poprawy, modyfikacji lub co mogłem zrobić inaczej. Ojeju, numer ma pani do mnie zapisany. Dzień dobry, pani. Biję się mocno w pierś, bardzo panią przepraszam, ale wiem, że miałem zadzwonić wczoraj, natomiast no, ilość roboty, która była, zwaliła mnie z nóg, bo mamy, mamy tam kilka nowych rzeczy, które robimy i po prostu powaliło mnie to, a weekend miałem szkoleniowo, zresztą pisałem też do pani, że, że pracowałem sobie też między innymi z nieruchomościami. To niech pani powie, jak ja mogę wam pomóc.
No tak, jak pisałam tam troszkę wcześniej, chodziłoby o szkolenie, generowanie konwersji leadów.
Mhm.
No i pytanie, jak Pan by to poprowadził, jaką ofertę by Pan mógł dla nas przygotować, no i jak to cenowo oczywiście by wyglądało.
Eee, zacznę może trochę od samej tej nazwy. Generowanie konwersji leadów, czyli co? Czyli ja się domyślam, że macie zapytania, które wam schodzą i trzeba po prostu popracować nad tym, żeby jak najskuteczniej zamieniać to na leady, tak? Na, znaczy na sprzedaż.
Tak jest.
Samą w sobie. Dobra, a ile tak, bo, bo pisała pani o dosyć dużej ilości osób, to było między trzydzieści a czterdzieści i ile średnio dziennie tak wam leadów schodzi, jeżeli mówimy o tej konwersji?
Znaczy wie Pan, jakby no, mamy całą sieć ponad dwustu pięćdziesięciu agentów, więc trochę tak ciężko opowiedzieć, ile tych leadów schodzi na dzień, tak jakbym rzekła.
Mhm. No to, to, to inaczej zapytam. One im schodzą indywidualnie, one schodzą wam do jakiegoś wspólnego worka, wy je rozdzielacie, bo to wie pani, są różne metody bardzo, nie? Na, na, na generowanie leadów.
To znaczy część schodzi, e, powiedzmy, że na skrzynkę e, główną, a część schodzi no już jakby bezpośrednio z portali do, do osób, które, które są jakby opiekunami danych osób.
Mhm. Okej. Czyli, czyli są opiekunami danych ofert i to są e, leady, które są zainteresowane zakupem, wynajmem, czy są to leady, które bezpośrednio pytają was na przykład o zagospodarowanie ich, e, ich nieruchomości? Jak to wygląda?
Powiedziałabym, że jest każdy typ.
Mhm.
I sprzedaż, i wynajem, i ktoś poszukuje danej nieruchomości. Myślę, że takich jest więcej.
Więcej tych, które poszukują?
Tak.
Okej, no to super. To też jak gdyby pokazuje nam, że um, no zresztą ja byłem na waszej stronie też, więc tam jak gdyby markę, marki nie trzeba przedstawiać. Natomiast to, to też pokazuje, że, mm, że jednak klienci chcą, klienci są, ale mówi pani, że macie dwieście pięćdziesiąt agentów, a pisała pani o trzydziestu czterdziestu. Co to za agenci?
To znaczy, no, bo nie wiem, czy takie szkolenie będzie dla dyrektorów oddziałów, czy bardziej dla, czy, czy dla samych właścicieli, czy dla jeszcze osób, które jakby pracują w oddziałach. To jakby też jest kwestia do, do, do ustalenia.
Hmm, znaczy, bo ja, ja powiem wprost, nie? To jest bardzo duża grupa. E, generalnie grupy szkoleniowe, jeżeli to ma być w formie warsztatowej, to grupa nie powinna być większa niż piętnaście osób. Jeżeli to ma być w formie warsztatowej, nie? Czyli ja mam z nimi popracować, ja mam pomóc im to poukładać i tak dalej. Ja zresztą sam jestem zwolennikiem szkoleń, to takie najczęstsze szkolenie, które my robimy, czyli jednego dnia robimy dla przykładu mm, sesję taką warsztatową, gdzie to wszystko układamy, ja im pokazuję, jakie są dobre praktyki, a drugiego dnia na żywca pracujemy. Czyli dla przykładu obrabiamy te lidy na żywo, ludzie dostają wtedy ode mnie feedback, wtedy sobie zbieramy dobre praktyki i tak dalej. To jest w ogóle taki mm, typ warsztatów, który ja prowadzę najczęściej. Czyli jak to się mówi, warsztat z sesją training on the job, nie? Który, który mówię, drugi dzień jest już bezpośrednio pracą z tymi osobami.
No okej. Jakby jeśli jest to może bardziej skuteczne, to, to, to jakby taką ofertę poprosiłabym o, o przygotowanie. To jakby nad, nad czym jakby pan najbardziej y, pracuje, tak?
No dobra.
Po prostu z osobami, które, które tego potrzebują.
Dobra, no to, to a tak by mogła mi jeszcze pani powiedzieć, żebym ja też mógł dobry program dla was przygotować, to jakie są jeszcze rzeczy, na których wam zależy w, w trakcie tego szkolenia?
Znaczy ja powiem tak, jakby potrzebowałabym może takie też informacje, które też pan potrzebuje zebrać, znaczy może bardziej pytania i je przesłać po prostu do, do osoby, która mogłaby po prostu z panem też o tym porozmawiać.
No to inaczej, to skąd wyszła w ogóle inicjatywa na to szkolenie?
Nie, no jakby poszukiwałam trenerów sprzedaży, szkoleniowców, jeśli chodzi o różne typy szkoleń.
Mhm.
Po prostu.
Ale macie, macie wewnętrznych czy zewnętrznych?
Nie, ja szkołam wewnętrznie.
Okej, dobra. Eee, no to, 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 to dobra, to pomysł na szkolenie akurat takie wyszedł jak?
No nie, to jest odgórny, przy, przy, jak to się mówi, odgórna inicjatywa, więc zaczęłam poszukiwać, znalazłam, zadzwoniłam, napisałam, o, może po prostu.
Okej.
Nie, nie ma jakiegoś drugiego dna.
No i... <laughs> Dobra, to, to, to tak już um, z punktu, z punktu widzenia procesowego pytam. E, no dobra, to, to czy ja w takim razie jeszcze coś potrzebuję wiedzieć o ich specyfice pracy, bo to też, e, też dla mnie dosyć ważne, ważne pytanie, żeby właśnie wiedzieć, jak wam tą, tą, ten wstępny program przygotować.
Czy nie, nie ma, nie ma jakichś jakby specyficznych e, innych działań agentów. Nie ma.
Okej, dobra, czyli, czyli po prostu profesjonalnie nazywa się to sprzedażowa obsługa klienta. Ja to tak nazywam, dlatego że to są lidy, które nam schodzą i my po prostu musimy je jak najskuteczniej obrabiać. E, Ja wam taki program przygotuję, podeślę go do pani jeszcze dzisiaj. I teraz pytanie może trochę tak od drugiej strony, jak w ogóle u was będzie wyglądał proces już wewnętrznie po tym, jak otrzymacie ode mnie moją propozycję?
Zostanie przesłana do zarządu.
I co dalej?
No i jakby tutaj już zarząd decyduje, <laughs> jak się to będzie odbywać, jeśli jakby sama forma e, oferty i jakby jej e, wycena, myślę, że czy to będzie, e, znaczy no jeśli będzie w porządku, no to myślę, że tutaj dostanie pan e, informację, że się zgadzamy, zgadzamy lub też informację o, nie wiem, czy to o negocjacjach lub też informację, że nie jesteśmy zainteresowani. To jakby są na trzy opcje.
Okej, i to jest, to jest dla mnie, dla mnie, dla mnie jakaś informacja. To może umówmy się w ten sposób. Ja, tak jak wspomniałem, prześlę wam dzisiaj ten program. Um, przedzwonię do pani w ogóle w piątek, przegadać, czy on jest dla was ok, czy coś trzeba było tam zmienić, dobra?
Mhm. No jeśli dostanę również też informację od zarządu, tak? Bo to też jakby, e, jeśli jakby tutaj wyjdzie, wyjdą jakieś pytania, to również się e, z panem skontaktuję po prostu.
No i elegancko, a jak nie, to ja będę dzwonił w piątek.
Dobrze.
Super. Dobra, to ja w takim razie dzisiaj przesyłam program i słyszymy się w piątek.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki za rozmowę. Dobrego dnia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Jak przyjrzycie się tej rozmowie, to rozmawiałem typowo z osobą, która nie do końca ma jakikolwiek wpływ na ofertę. To była po prostu osoba, zresztą no nawet, nawet w stanowisku zawodowym ma wpisane asystentka zarządu, więc prawdopodobnie jest jak w tych procesach, została poproszona o to, żeby zebrać jakieś tam oferty, poprosić trenerów, zrobić jakiś wstępny research rynku i na tej podstawie ona dalej przechodzi do zarządu. Ja starałem się ustalić jak najwięcej informacji, co w tym zarządzie może się zadziać, co może się wydarzać. Kolejna rzecz jest taka, że Zwróćcie uwagę, dalej upieram się przy tym, że to ja starałem się trzymać terminów, ja starałem się trzymać kontroli procesu. Mimo że prawdopodobnie nie otrzymam od niej żadnej konkretnej informacji, to istnieje jakaś tam szansa, że coś już w ten piątek będzie w stanie się wyklarować. Dajcie proszę koniecznie znać w komentarzu, bo to jest dla mnie dosyć ważne, czy coś jeszcze poprawilibyście w tej rozmowie, czy jest coś, co mogłem zrobić inaczej. Dajcie koniecznie znać, pamiętaj o łapce i subie, a tu ci za chwilę mignie nagranie wcześniejszej rozmowy, która była trochę bardziej konstruktywna od tej. Dzięki, hej!